Cześć, witam Was gorąco na moim balkonie wynajętego w Bangkoku mieszkania. Dzisiaj kolejny owoc egzotyczny dostępny na ulicach Bangkoku, dostępny w południowej Azji, salak, zwany też inaczej wężowym owocem ze względu na tą charakterystyczną skórkę. Salak, który po obraniu wygląda w ten sposób. Nie wiem, z czym Wam się kojarzy, mi kojarzy się o, trochę dwuznacznie. Salak jest owocem, który tak natywnie rośnie w Indonezji, ale uprawia się go obecnie już praktycznie w całej Azji Południowej. Salak to jest taki owoc, który jest bogaty w węglowodany i bogaty w proteiny, w białka, więc jest dobrą przekąską na zaspokojenie głodu i faktycznie tutaj na ulicach często można ten owoc kupić i miejscowa ludność podobno, tak, tak się mówi, no nie widziałam tego jakoś tak szczególnie w dużych ilościach na własne oczy, ale podobno faktycznie miejscowi ten owoc kupują jako taką przekąskę, na przykład poobiednią. Salak jest owocem, który jest też bogaty w wapń, w fosfor i w żelazo oraz w witaminy z grupy B, więc jest dobry dla naszego organizmu. Jeśli chodzi o smak i o zapach, może zacznę od zapachu. Ma taki intensywny dosyć zapach, taki troszeczkę jakby sfermentowany, tak jak, jak jest już zbyt przejrzały ananas, to właśnie w ten sposób pachnie. Zbyt mocno dojrzały ananas, jak zwykły dojrzały salak. Salak, kiedy jest dojrzały, to ta skórka jest sucha, natomiast kiedy ona robi się już aż taka pomarszczona, to wtedy jest znak, że już leżał za długo. Jak wygląda w środku? Może zademonstruję, <laughs> odgryzając kawałek. No niestety ta pestka nie odchodzi zbyt dobrze. Salak w środku ma pestkę. Oczywiście są różne rodzaje tego owocu w różnych wielkościach, w różnych odcieniach kolorystycznych. A jak salak smakuje? No właśnie, tak jak troszeczkę taki zbyt mocno dojrzały ananas, ale ten miąższ jest troszeczkę bardziej twardy, chociaż też dosyć soczysty. Takie połączenie, ja bym powiedziała, bardzo mocno dojrzałego ananasa i śliwki albo, albo brzoskwini może. Nie jest to, nie jest to łagodny smak, jest to smak dosyć charakterystyczny, także pewnie nie każdy z Was będzie lubił, ale zachęcam, spróbujcie.
I dajcie mi znać, czy Wam się udało w podróży takiego owocu skosztować. A jeśli kosztowaliście, to też dajcie znać, czy Wam smakował, czy nie i jakie inne owoce egzotyczne warto tutaj kupić, będąc w Bangkoku, czy ogólnie w południowej Azji. Ja tymczasem zabiorę się do skonsumowania kolejnego kawałka, a podobno nie powinno się jeść salaków zbyt dużo, bo działają przeczyszczająco w zbyt dużych ilościach, a w ilościach mniejszych po prostu są też dobre na zaparcia. Ja jem po jednym dziennie, w razie czego, żeby było ostrożnie. Dzięki Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.